Rio Bravo to był taki film, pierwszy western, który zauważyłem, że w ogóle jest. Nie wiem, czy on był pierwszym westernem w Polsce pokazywanym, no ale do mnie dotarło, że to był pierwszy. W ogóle nic nie wiedziałem, co to są nawet komboje, bo ludzie mówili masowo komboje. Nie wiedzieli, że to jest cowboy. Tak jak moja mama, jak wyszła z partyzantki, była w AK i całą wojnę dostawali tylko biuletyny akowskie na piśmie, więc nawet oficerowie wszyscy mówili Churchill, bo Churchill stał się znanym politykiem w czasie wojny już, więc nie słyszeli w radio w wersji czytanej, tylko wszyscy myśleli, że to jest Churchill. Więc tak samo ludzie mówili komboje. Pamiętam chyba, że stałem z 6 godzin w kolejce, a jeszcze do tego ludzie się pchali bez biletów, znaczy, żeby poza kolejką kupować. Więc to były niesamowite, był to wysiłek, żeby w ogóle zdobyć, wejść do kina. Z czasem się okazało, że bardzo mi się podoba rola alkoholika, biednego Deana Martina, który chyba jest no, bardziej takim ludzkim no, człowiekiem z charakterem, złamanym, no, taki, który się podnosi, który wygrywa ze sobą, no więc to ten John Wayne jako taki tylko heros, który zawsze tam wygrywa, nigdy właściwie nie ma większych problemów, no to potem odszedł na drugi plan.
Feels good.
Come on.
By the way, am I drawing pay?
Same as before.
In that case, you can take out what you gave for these guns.
No hurry.